Nadzieja w Regionie to audycja nadawana wprost z Twojego podwórka. Wyjrzyj przez okno i sprawdź, czy nie ma tam naszego terenowego studia. W każdy czwartek po dziewiątej nasi dziennikarze odwiedzać będą najciekawsze miejsca w naszym regionie i poruszą tematy bliskie nam wszystkim. Już w najbliższy czwartek nadajemy z gminy Sokoły. Bądź z nami.
Witamy bardzo serdecznie, tak jak Państwo słyszeli, jesteśmy w gminie Sokoły, a dokładnie w Urzędzie Gminy Sokoły i ze mną gospodarz tego miejsca, pan Józef Zajkowski, wójt gminy Sokoły. Dzień dobry, witamy bardzo serdecznie.
Witam również bardzo serdecznie. Bardzo serdecznie witam Radio Nadzieja, ale również pana redaktora. Witam wszystkich radiosłuchaczy.
A tych radiosłuchaczy, jak sami Państwo wiecie, jest bardzo dużo, więc pan wójt dzisiaj przemawia do szerokiego grona. No właśnie, tak jak zawsze mówi tylko do swoich tutaj ziomków, można tak powiedzieć, z gminy, tak teraz przemawia do prawie całego województwa podlaskiego i części województwa mazowieckiego. Program Nadzieja w Regionie rozpoczynamy. Panie wójcie, skoro jesteśmy w Urzędzie Gminy, jesteśmy w Sokołach, no to no właśnie, od dwudziestu ośmiu lat, o ile dobrze policzyłem, zarządza dwadzieścia dziewięć lat zarządza pan, rozpoczął się.
dwudziesty dziewiąty. I dwudziesty dziewiąty rozpoczął się. Pierwszego lipca.
No właśnie, dwadzieścia dziewięć lat zarządza pan gminą Sokoły. I tak, wjeżdżamy do Sokół. Co tutaj zobaczymy, na co zwrócić uwagę, ale nie tylko architektonicznie.
Oczywiście. Ja w takim naszym pięknym filmie promocyjnym powiedziałem, że gmina Sokoły to przede wszystkim ludzie. To są wspaniali ludzie, z którymi naprawdę można bardzo wiele rzeczy zrobić i to się mi udaje. Udaje się nam wszystkim, bo to nie jest to, że sam wójt coś wykonuje. To są oczywiście samorządy, to są radni poszczególnych kadencji, sołtysi, ale i społeczność. Oczywiście gra musi być czysta, klarowna, to musi być w obydwie strony bardzo transparentnie i oczywiście muszą być efekty. Ja chcę powiedzieć na początku, że jesteśmy gminą na pewno z dominacją rolnictwa, ale, ale z przechyłem w kierunku usług. Jeżeli powiem, a nie będzie to przesadą, jeszcze raz na W, zapraszam do obejrzenia filmu promocyjnego, gdzie jest pokazane.
Gdzie ten film, panie wójcie, obejrzymy? Gdzie go znajdziemy?
Tak. Znajdziemy go na naszej stronie w w w kropka sokoli kropka p l.
I zapraszamy tam.
I tam jest film, zakładka film promocyjny gminy Sokoły. Ale zmierzam do jednej rzeczy, że poprzez nasze działania, rozsądne działania, po szkołach nie tylko, stworzyliśmy taki cykl właściwie zamknięty opieki nad niepełnosprawnymi, poczynając od malutkiego dziecka, ośrodek rehabilitacyjno-edukacyjno-wychowawczy Perki Karpie, następnie Zakład Aktywności Zawodowej, gdzie od piętnastego do pięćdziesiątego któregoś roku życia, i to jest jeden z największych w Polsce, uczą się zawodów. Później przejdziemy do Zakładu Aktywności Zawodowej, gdzie prawie czterdzieści osób niepełnosprawnych z różnymi dysfunkcjami, nawet niewidomi na wózkach pracują w Krzyżewie, i Zakład Pielęgnacyjno-Opiekuńczy. Teraz pracujemy bardzo usilnie nad rząd, rząd znalazł środki i chcieliśmy dom pomocy, może to być centrum opiekuńczo-mieszkalne. Zobaczymy, mamy tutaj szkołę w Raciborach Nowych.
No właśnie, mówi się, że gmina Sokoły to jest serce Podlasia, jeżeli chodzi o te ośrodki właśnie dla niepełnosprawnych, rehabilitacji.
Cieszę się bardzo, bardzo mi miło, miód na serce, że coś takiego się mówi, bo powiem szczerze, ostatnio byłem i mój wiceprzewodniczący, pojechaliśmy z radnymi, z sołtysami, żeby pokazać, bo często tak jest, że cudze chwalicie, swego nie znacie. I pan wiceprzewodniczący powiedział, że jeden z naszych mieszkańców, właściwie teraz w Białymstoku przebywa, starszy człowiek, ale pochwalił jemu, to myśliwy też, pochwalił mu się właśnie ten człowiek starszy, że ani Białystok, ani Łomża nie postawili go na nogi, a w Dworakach ten człowiek zaczął chodzić. To są takie cuda się dzieją u nas.
O tych ośrodkach funkcjonujących na terenie gminy jeszcze będziemy mogli porozmawiać, bo będą dyrektorzy tych ośrodków.
Będzie, tak. Będą dyrektorzy. Tak, tak. Przepraszam, że ja, ale ja muszę, bo to jest, ja tym żyję.
Jako gospodarz oczywiście. No ktoś musi się tutaj tym wszystkim oczywiście pochwalić i to zdecydowanie pochwalić.
I zachęcić do, do odwiedzenia, do, do, do korzystania.
Panie Józefie, pan jest doktoratem, doktorem, który skończył Instytut Budownictwa, Mechanizacji i Elektryfikacji Rolnictwa w Warszawie. I teraz bardzo duża inwestycja ma powstać w gminie Sokoły. Tutaj, jak drodzy Państwo, Państwo słyszą, ale także będzie można nas obejrzeć w internecie, więc ci z Państwa, którzy będą oglądać tę rozmowę w internecie, zobaczą Państwo, że jest przed nami taka duża plansza i to jest projekt właśnie, projekt wyjątkowy, bo tutaj gmina Sokoły stara się o jeszcze jedną ciekawą rzecz. Być taką stolicą, no właśnie, sprzedaży zwierząt, handlu zwierzętami.
Tak, chcemy stworzyć, chcemy stworzyć z programu rozwoju obszarów wiejskich, mamy przyznane milion złotych na dotacji, chcemy stworzyć w ramach programu Mój Rynek coś a la dom aukcyjny, ale nie tylko, wielofunkcyjny. My byliśmy tydzień czasu z całą grupą fachowców w Niemczech, widzieliśmy takie obiekty. Obiekt, który z trybunami będzie służył aukcji jałówek, innych wystawy, ale we wtorek normalnie na handel dla, dla naszych mieszkańców, a w inne dni wystawa gołębi, kur, bo on ma spełniać wymogi rozporządzenia ministra rolnictwa z czwartego stycznia dwa tysiące bodajże czwartego roku.
określające, żeby można było handlować, pokazywać, targować zwierzętami, jakie wymogi są. I ten obiekt ma spełniać te wymogi. Trochę nam zabrakło pieniędzy, jedziemy w poszukiwaniu, bo najpierw to było półtora, trzy, a teraz ostatni przetarg siedem milionów.
Mhm. No tak właśnie.
Ale tak to jest. Chcę tylko powiedzieć tyle, że ostatnio przetarg był na e, kolej tą dwieście na godzinę z Czyżewa do Białegostoku. Kosztorys był miliard trzysta, a, poszł, a przetarg pięć miliardów.
Mhm.
Tak te ceny i na drogach podobnie, ale mam nadzieję, że opanujemy.
I na co pan wójt liczy, jeżeli coś takiego by powstało?
No, Sokoły to jest tradycja jarmarków.
Mhm. No właśnie.
Tylko że to były te jarmarki tradycyjne, gdzie się odbywało to na podwórku.
Bo to targowisko tak jest, panie Józefie, targowisko samo w sobie tutaj jest, prawda?
Dzisiaj jest, jest, ale ono ma być o kilka poziomów wyższej formie organizacyjnej.
Mhm.
Tak jak powiedziałem, to nawet można będzie online, z, przez internet dokonać transakcji.
Mhm.
Tak to widziałem i takie moi informatycy, z którymi współpracuję, taki chcemy stworzyć rynek. I to stworzymy. Może krótszy, dłużej to będzie trwało, tak jak z linią kolejową, od dwutysięcznego roku osiem, przez osiemnaście lat, ale pociągi jeżdżą, jeżdżą do Łomży. I to jest cudo. Teraz będzie ewakuacja, też przyjedzie trzeciego października, taka wojewódzka, pociąg przywiezie z, aż, aż z Suwalszczyzny osoby. Także działamy.
Panie Józefie, jeżeli jesteśmy właśnie przy tej kolei, no to kiedyś samorząd chciał nawet wykupić ten odcinek kolejowy, żeby go uruchomić.
Może nie wykupić, tylko jest ustawa o komercjalizacji, prywatyzacji P K P z dwutysięcznego roku, artykuł osiemnasty, który zezwala dla jednostki samorządu terytorialnego nieodpłatnie przejąć.
Przejąć. Mhm. Mhm.
I my podjęliśmy stosowną uchwałę w tym zakresie. I oczywiście byliśmy przygotowani, bo za mną stała odpowiednia instytucja, firma, która ma licencję, ale dzięki Bogu, że nowy rząd, władza obecna, która e, odbudowuje, bo poprzednia rozbierała, bocznicę rozebrali, e, budynek rozebrali, wszystko. Im się nic nie opłacało, zwijana Polska, a dzięki Bogu teraz jest rozbudowana, nawet posterunek policji nowy już mamy.
Mhm. Panie Józefie, pytałem już pana o to, ale jeszcze raz zapytam, czy ta kolej faktycznie jest tutaj potrzebna?
Bardzo potrzebna.
Skoro mamy Via Baltica, Via Carpatie, S szesnaście będzie budowana.
Bardzo potrzebna. Jeżeli ja wczoraj wyczytałem, że w sąsiedniej gminie powstaje taki mm, rozładunek, stacja kontenerów, gdzie będą pociągami przywożeni z, przywożone z Gdańska, w Łapach mówię, potężna hale, to którędy one pojadą?
Mhm.
Pojadą tędy, bo to jest najbliższa droga.
Mhm.
Także ta kolej towarowa na pewno już funkcjonuje, i, a osobowa to się za chwilę ludzie przesiądą, jak już będzie zapchanie do Białegostoku przejazdów.
No i tą kolej i taką tradycję kolejową tutaj w Sokołach możemy zobaczyć chociażby w Muzeum Kolejnictwa.
Tak, tak. I, i, i dzięki Bogu, że ta kolej nie została rozebrana, bo były zakusy na samej stacji rozebrano u nas. Teraz mamy problem, bo z jednej strony już jest odbudowane, za chwilę będą przywozić towary, pociągi do firm, które, które mają swoje obiekty, ale po prawej stronie, jak się jedzie z Łap do Ostrołęki, jest piękne, e, przygotowane, a roze-, poprzednia władza rozebrała. My to odbudujemy.
Szanowni Państwo, ale gmina Sokoły to właśnie, to mówi się, że to polska Amazonia, panie Józefie. Dlaczego polska Amazonia?
No tak e, jesteśmy położeni, że nasza gmina ma znaczny obszar swojego terenu w Narwiańskim Parku Narodowym. Na tej wysokości Narew jest ostomuzująca, czyli jest rzeką rozlewową. Jest, jak ktoś wejdzie w internet, to zobaczy piękno tej, tej, tej Narwi i my ją wykorzystaliśmy. Ten mój pomysł o kładce sprzed, oj, ćwierć wieku. Ja sam nie wierzyłem, że on się uda, ale tak się złożyło, że przekonałem ówczesnego burmistrza Choroszczy, bo to właściwie większość leży u nich, żeby wykonać dokument, podkłady geodezyjne i dokumentację, gdzie mało geodeta nam się nie utopił, bo to pierwszy raz po pięciu wiekach ktoś tam wszedł na, tą, na te bagna. I ta kładka to jest piękna rzecz, to jest cudo natury, gdzie ludzie przyjeżdżają z daleka. W tym roku był problem.
Mhm.
To mówię, na wiosnę wywrotka tego pomostu, później niski poziom, gdzie dwa metry niżej pomost od, od kładki, no ale niestety takie są fikusy natury.
Tak, pamiętam.
My mamy piękne centrum, my go rozbudowujemy, będziemy, jesteśmy przygotowani. Chcemy tam możliwe, że tworzyć inkubator przetwórstwa rolno-spożywczego z taką fundacją. To są nasze plany, to są nasze marzenia, to są nasze działania.
Panie Józefie, jest pan prezesem Stowarzyszenia Gmin Górnej Narwi.
Tak się złożyło.
No i ta turystyka właśnie, jaki pomysł jest na tą turystykę dalszą tutaj gminy Sokoły, bo...
O, widzę, że pan jest dobrze przygotowany. Nie wiem, kto pana poinformował. Tak, to jest następny mój konik, to jest następne moje marzenie, bo około dwudziestu lat jest Stowarzyszenie Gmin Górnej Narwi. Nigdy nie zdarzyło mi się być prezesem.
Mhm.
Ostatnio wybrano i od razu podjąłem temat. Narew, po to to stowarzyszenie powołaliśmy od granicy z Białorusią. Narew, Narewka, Zabłudów, Juchnowiec, yy, Choroszcz, Suraż, Łapy, yy, aż do Zawad, żeby ta Narew wykorzystać. I moim marzeniem, już pracuję nad tym, zespół projektantów, żeby były spływy kajakowe, gondole inne, Narwią. Może nie zatrzymamy się nawet w Waniewie czy w tym, tylko do Łomży, a może nawet do Ostrołęki i powrót odkrytym, pięknym pociągiem. Taki produkt turystyczny, który widziałem w Discovery Travel w Szwajcarii. I to zrobimy. To jest długa perspektywa, ale już nad tym pracujemy. Stowarzyszenie Gmin, gdzie jestem prezesem, Gmin Górnej Narwi, jest tam szesnaście gmin, już to bardzo chętnie. Pierwszego mamy następny zarząd, gdzie, gdzie wchodzi, wchodzą wszyscy wójtowie, burmistrzowie, są bardzo chętni.
Przedstawiłem to jako członek zarządu następnego stowarzyszenia Łomżyńskie Forum, mhm. gdzie też wymyśliłem to forum dla, dlatego, żeby się bardziej z, z kurią związać i z Łomżą, bo ja zawsze o Łomży mi się śni, jak było do województwo łomżyńskie, ale no tak później podział administracyjny i też chcę, żeby Łomżyńskie Forum w to włączyć, będąc członkiem zarządu. Prezes Szabłowski to kupił i też te gminy, które są po drodze od Wizny, od, przepraszam, Zawad, czyli Wizna, no Rudki tutaj wcześniej, sprawa Łomży, Piątnicy. Uważam, że rzecz cudowna.
Panie Józefie, a nie było, mhm. a nie było takiej y, sytuacji, takiej y, właśnie reakcji y, gospodarzy innych gmin? Panie Józefie, Józefie w zasadzie pewnie. Józefie, no kurczę, coś takiego, no to trochę na filmach coś takiego widzieliśmy, no u nas to się nie sprzeda. Nie było takiej sytuacji?
Ja myślę, że nie, nie, to tak e, wszyscy na mnie nazywali, kolejarz oszalał, chce kolej przywrócić, a kolej jeździ.
Wszyscy byli zadowoleni? Mhm.
Czy wiele, wiele innych, kładka, wiele innych, przekonali się, że czasami zwariowane pomysły są realne.
Panie Józefie, dobrze, to trzymamy kciuki w takim razie. Jest jakaś realna szansa na to, żeby to w najbliższym czasie ruszyło?
To znaczy, nie, nie, nie. E, tutaj ja nie mogę mówić, że coś, co wymaga długofalowego, inwestycja długofalowa, że ona będzie już. Nie, to tak nie, nie, nie chodzi. Tutaj musimy, mam, najważniejsze, musiałem zdobyć poparcie ze strony stowarzyszeń i chcę powiedzieć, tak jak powiedziałem, stowarzyszenia, również Urząd Marszałkowski, sam marszałek, Podlaska Organizacja, Regionalna Organizacja Turystyczna, wiele, wiele innych, wszyscy są za tym. Oczywiście teraz jest etap koncepcji, projektowania i przedstawiania, bo o co chodzi? To będzie z taką opcją, że każdej gminie coś będzie się należało, przystanki, przyjęcie, noclegi, żeby ta każda gmina na tym zyskała.
Skorzystała. Mhm.
Tak, my mamy to piękną Narew, którą będziemy się chełpić, ją pokazywać. Ja liczę na turystów europejskich, a nawet światowych, że, żeby to pokazać, bo na dzisiaj, tak jak ta kładka pokazuje w poprzek, tak ona ma pokazać wzdłuż tą Narę, to śliczną Narew, naturalną Narew.
Mhm.
I każda gmina ma, ma z tego skorzystać, ma z tego zrobić biznes.
No i przy... przyznam szczerze, że oglądałem ten promocyjny film na stronie Urzędu Gminy, który Państwo też możecie sobie obejrzeć i polecam go obejrzeć, a także polecam obejrzeć taki album fotograficzny, który tutaj przed nami leży. I, i szczerze mówiąc, jak się ogląda ten film, to tak nie dowierza się, że to u nas tutaj na Podlasiu jest.
Dlaczego się nie dowierza? No to trzeba się w lewe ucho albo w prawe przez, uszczypnąć. To są fakty. My uczciwie pracujemy z Bożą pomocą i, i, i z parafiami, z poszczególnymi proboszczami, wikariuszami przez tyle lat i, i to tak to działa, to tak musi działać, bo ja sobie tutaj nic nie robię prywatnie. To ma być, żebym mógł w lustro spojrzeć i powiedzieć, nie zmarnowaliśmy czasu, a szczególnie jeżeli patrzymy na młode pokolenie. Oczywiście wodę, drogi, kanalizację to robimy i będziemy robić, ale my mamy robić takie rzeczy Które niosą postęp, dają miejsca pracy. Podlaska Strefa Zrównoważonego Rozwoju leży u premiera na biurku i, i rozesłana do branżowych ministerstw, która za chwilę, za chwilę ruszy. To będzie ewenement na, na, na skalę e, Polski. I wiele, wiele innych rzeczy, które, które winniśmy. No dlaczego nie, nie mamy? Jak nie, jak nie my, to kto?
Musimy z tego skorzystać. Oczywiście, że tak.
Oczywiście.
Panie Józefie, ostatnie pytanie, ponieważ w naszym studiu będą, w naszym terenowym studiu będą gościli przedsiębiorcy tutaj lokalni, to także chcę pana na koniec zapytać, dlaczego warto zainwestować tutaj w gminie Sokoły?
Już ostatnie. Tak jak powiedziałem, mamy czyste środowisko, mamy wspaniałą infrastrukturę, a przede wszystkim wspaniałych ludzi, którzy naprawdę są przygotowani, jeżeli mówimy o przedsiębiorcach, do pracy, do efektywnej pracy, wydajnej pracy i też przygotowujemy się na sprawę mieszkania plus, żeby, żeby mogli tu zamieszkać i wtedy pójdą do pracy.
Mhm.
Plus cała ta infrastruktura. To jest rzecz podstawowa, bo tak jak na początku powiedziałem, podstawą to są ludzie, a stwarzamy warunki. Chcę powiedzieć tylko tyle, że rozbudowujemy Dom Kultury, Centrum Kulturalno-Biblioteczne, ale już pracujemy nad tężniami solankowymi, żeby mogły tam zaistnieć. Sprawa następna. Na sesji ósmego przyjeżdża zastępca dyrektora Departamentu Obrotu Ziemią. Spółdzielnie energetyczne będziemy tworzyć na wzór niemiecki. E, Takie znamienne słowa burmistrza Wunsiedel z Bawarii, że mnie nie przeszkadza wiatrak za stodołą czy mojemu mieszkańcowi, tylko pod warunkiem, że my będziemy mieli z tego zyski, profity, mm. będziemy się bogacić. Retencja, nawodnienia, to też chcemy zrobić wspólnie z S G G W, z Wydziałem Melioracji, taką ewidencję, co mamy, ale retencja to jest zatrzymywanie wody. Teraz jest program, ruszył z P R O W dofinansowanie rolnikom nawodnienia, bo jest susza. A jeżeli my się włączymy jako gmina, wybudujemy zbiorniki, e, odpowiedni system na, e, i plus nasze studnie nawet głębinowe włączymy, to rolnik będzie miał skąd tą wodę i nawodni, nie będzie uzależniony, plon jego nie spadnie do połowy, tylko wręcz się jeszcze podwyższy. On się wzbogaci, większy podatek, większy, większy obrót. To jest, tak to działa, no nie inaczej. A wójt jest od tego, ostatnio miałem, udzieliłem wywiadu dla takiej gazety Wspólnota, i, i, i znamienny tytuł zamieścił redaktor pan Gniatkowski.
Szanowni,
Wszystko, co się dzieje w gminie, to jest mój problem. Tak to działa, że niestety wójt...
wszystko na jednej głowie, można powiedzieć.
Ja wiedziałem, czego ja się podejmuję. Ja to lubię.
No od dwudziestu dziewięciu lat.
Propozycja w, w ostatnich wyborach, żeby startować do Sejmu, nie, to mnie nie interesuje. Mnie interesuje, żeby coś tu zrobić, żeby to zostało dla potomnych.
Mhm.
Tyle, kropka.
I to się wydaje dużo, dużo, drodzy Państwo, trudniejsze.
Ale jeszcze zapraszam na jedną uroczystość. My o historii też pamiętamy. szóstego października o godzinie jedenastej trzydzieści będzie msza w Waniewie, bo upamiętniamy zamordowanych przez Niemców, hitlerowców małżeństwo Władysława i Stanisław Krysiewiczowie. Przechowywali ośmiu Polaków narodowości żydowskiej zostali zamordowani. Instytut Solidarności i Męstwa właśnie upamiętnia poprzez postawienie kamienia, tablicy, możliwe, że nawet premier będzie.
Gdzie to będzie, gdzie to się odbędzie?
To wszystko w Waniewie, szóstego października.
W Waniewie.
Także my musimy pamiętać o historii, bo historia to są korzenie, a naród, społeczność bez korzeni usycha.
Zapraszamy. I drodzy Państwo, tę historię też my tworzymy i drodzy Państwo, trzeba o tym pamiętać, bo ta historia ciągle tworzy się na nowo, ale pamiętajmy o tym, co było, no bo to, tak jak pan Józef powiedział, ta historia jest bardzo, bardzo ważna. Józef Zajkowski, wójt gminy Sokoły, był moim i Państwa gościem. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Ja również dziękuję i zapraszam do pięknych Sokół.